Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do tego, żebyście razem ze mną otworzyli płytę Nietrzask, album Szybko. A więc otwieramy. Najpierw oczywiście folijka. I za chwilkę obejrzymy sobie, co tam ta płytka kryje w środku. Otóż tak. Tak się prezentuje okładeczka. Dobra, zaglądamy do środka. Wow, spoko. Mamy książeczkę. Tutaj, tak jak widzę, to może też Wam będę pokazywał w środku zdjęcia zespołu. Spoko. Widzę, że są też teksty, więc myślę sobie, że fajnie. Andrzej, proszę bardzo, tutaj na zdjęciu. A co jeszcze poza tym? No oczywiście płyta i już liczymy. 3, 6, 9, 9 numerów, więc jest czego posłuchać. Ja powiem Wam, że miałem już okazję słuchać jednego numeru z tej płyty i naprawdę robi wrażenie. Także jak tylko przesłucham tego albumu, to napiszę Wam, jak mi się podobało i no, zdam swoją relację z albumu Szybko grupy Nietrzask. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.